Grafika wymaga sporego zaangażowania czasowego. Zwykliśmy mówić, że grafika jest sztuką procesu. Na początku rodzi się pomysł, dojrzewa w głowie, później powstaje projekt. Ten etap wymaga sporego zaangażowania czasowego i dużego wysiłku intelektualnego. Ale kiedy projekt jest już skończony, zaczynam na podstawie tego projektu wykonywanie matrycy. To jest już czynność niemal mechaniczna. Ma też w sobie pewien element medytatywny, bo pracując nad matrycą nie muszę się zbyt dużo zastanawiać. Wydaje mi się, że najistotniejsze momenty mojego życia miały miejsce w trakcie moich podróży, wędrówek. To właśnie one stanowią najsilniejszy impuls do tworzenia prac. Na pewno podróż, którą kilkanaście lat temu odbyłem do Japonii, miała największy wpływ na moją, na moją twórczość. Także czas, który, który spędziłem w Stanach Zjednoczonych, kiedy mieszkałem tam i pracowałem na jednym z amerykańskich uniwersytetów, zaowocował największą liczbą grafik. W trakcie mojej podróży do Japonii uległem fascynacji ogrodami zen, Karesansui. Karesansui to ogród, który jest tak naprawdę abstrakcyjną kompozycją. Ten ogród to tak naprawdę grabiony żwir, piasek, który wyobraża krajobraz. Znajdujące się na nim kamienie symbolizują wyspy. Jest to kompozycja symboliczna. I wspomnienie tych ogrodów chyba było tak silne, że na zawsze zapadło mi w pamięci. Dlatego teraz instynktownie sięgam do krajobrazu, do pejzażu i przetwarzam go z użyciem rastrów liniowych, które symbolizują ten grabiony piasek w ogrodach zen.
Raster ma to do siebie, że z bliska, kiedy się patrzy, do końca nie wiadomo, co on odwzorowuje. To dopiero powiększający się dystans sprawia, że linie albo punkty zaczynają zamieniać się w coraz bardziej realistyczny obraz, aż do momentu, kiedy przestajemy widzieć te punkty i linie i widzimy obraz niemal fotograficzny. Nieraz zdarzało się tak, że jakiś widok, krajobraz, dom na poboczu, zburzona stodoła tak mnie urzekły, że jeszcze w trakcie jazdy, nie przestając prowadzić samochodu, chwytałem za aparat fotograficzny i robiłem zdjęcia. W trakcie podróży to właśnie pejzaż, zmieniający się krajobraz, wypełniony zawsze światłem, najsilniej nam towarzyszy. Przynajmniej dla mnie pejzaż, krajobraz jest czymś, co powoduje, że widzę upływ czasu.